Czy polexit to strachy na lachy opozycji, czy może realne niebezpieczeństwo wyjścia Polski z Unii Europejskiej i czy na granicy toczy się wojna hybrydowa, jak chce Jarosław Kaczyński, i co można zrobić, żeby pomóc osobom cierpiącym na polsko-białoruskiej granicy oraz czy Lewica ma remedium na polskie bolączki? O tym między innymi dzisiaj w programie RZECZoPOLITYCE. Jacek Nizinkiewicz, zapraszam. Prezydent Aleksander Kwaśniewski jest Państwa i moim gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Polexit to strachy na lachy opozycji, czy realne zagrożenie, przed którym jesteśmy postawieni przez Prawo i Sprawiedliwość?
Realne zagrożenie, nawet bym powiedział bardzo realne. PiS jest formacją co najmniej eurosceptyczną, a w dużej części przeciwną Unii Europejskiej. I jedyny problem PiSu to jest taki, że rządzą w kraju, gdzie ogromna większość Polaków jest za Unią Europejską, więc nie mogą powiedzieć głośno, że najchętniej byliby poza Unią, a taki idealny scenariusz dla nich to nie mieć żadnych zobowiązań wobec Unii i brać pieniądze z Unii. No ale to, jak wiemy, jest nierealne. Także Polexit jest scenariuszem absolutnie możliwym, wynikającym z kryzysu, który następuje między Polską a Unią Europejską. No a kryzysy zazwyczaj mogą kończyć się bardzo takimi przykrymi konsekwencjami.
No ale Prawo i Sprawiedliwość przyjęła, w której mówi, że nie będzie Polski z Unii Europejskiej, tego, do tego nie dąży i tego nie chce. Wszyscy politycy PiS również mówią, że do tego nie dążą, a Donald Tusk zwołał na niedzielę manifestacje, które okazały się dosyć duże.
Ale
Pytanie, kto na tym straci, kto zyska na polexicie. Czy dla PiSu to, dla opozycji to jest paliwo?
PiS, PiS, dla opozycji jest to niewątpliwie paliwo. Sprawa Europy będzie jedną z głównych płaszczyzn konfrontacji wyborczej, wszystko jedno, czy we wcześniejszych wyborach, czy w normalnym terminie. PiS oczywiście będzie zaklinał się, że nie chce polexitu, ponieważ wie, że osiemdziesiąt procent Polaków jest za tym, więc z hasłem polexitu wygrać wyborów się nie da. Natomiast jeżeli będzie robił to, co robi, no to będziemy mieli, jak mówię, narastający kryzys, który będzie miał, musiał mieć jakiś finał. Ten kryzys będzie oznaczał, już oznacza decyzję Trybunału Konstytucyjnego, reakcję Unii Europejskiej bardzo negatywne, za chwilę prawdopodobnie zamrożenie środków dla Polski z Funduszu Odbudowy, w związku z tym bardzo negatywne reakcje po polskiej stronie i nagle się okaże, że dyskusja Unii Europejskiej jest dużo bardziej prowadzona przez ekstremistów antyeuropejskich w Polsce i ludzi niechętnych Polsce w Unii Europejskiej. Ja przestrzegam przed takim scenariuszem, który nieuchronnie może prowadzić do polexitu, bo wie pan, to jest taka trochę sytuacja, że spuszczamy z dużej góry kamień i, i za chwilę z tego kamienia może być lawina, a tej już nikt nie zatrzyma, więc groźba polexitu jest całkowicie realna i dobrze byłoby, żebyśmy przejrzeli na oczy i przestali się oszukiwać, że jest inaczej.
No jednak nie wszyscy liderzy opozycji w niedzielę brali udział w manifestacjach lub też ta opozycja się nie złączyła, nawołując Polaków do tego, żeby bronili Polski Europejskiej.
Myślę, że no poza może Kosiniakiem-Kamyszem, który powiedział, że nie weźmie udziału, to inni brali. Hołownia był w Białymstoku, Biedroń był w Warszawie. Także oczywiście mam nadzieję, że w kolejnych tego rodzaju wydarzeniach będzie więcej pracy. To było mało czasu, ja to rozumiem. Będzie więcej pracy, żeby wszyscy stanęli obok siebie na, na trybunie czy na tym stędzie, bo jest taka potrzeba. No niewątpliwie ludzie chcą w zasadniczych kwestiach dla Polski widzieć współdziałanie opozycji i sądzę, że i Donald Tusk to powinien zrozumieć, i, i inni liderzy. To nie jest czas na boczenie się, na fochy, ale to jest czas na determinację, na pokazanie, że są kwestie, dla, dla których jesteśmy gotowi porzucić różnice i skupić się wokół walki o sprawy najistotniejsze, a Unia Europejska jest, jest taką sprawą. To jest moim zdaniem rzecz historyczna. Tak jak historycznym było wejście Polski do Unii, w pozytywnym sensie, tak osłabienie naszej pozycji w Unii, w Unii Europejskiej jest wielkim błędem, a wyjście byłoby katastrofą.
Donald Tusk wyrasta na lidera opozycji, a może też jest liderem opozycji, bo jednak na jego wezwanie tłumy się stawiły, nie tylko w Warszawie.
Jest, jest liderem największej partii opozycyjnej, to jest fakt, a myślę, że ma szansę być liderem opozycji, jeżeli podejmie dialog z innymi. Wydaje mi się, że tego jeszcze dialogu jest za mało, ale jeżeli będzie rozmawiał, to jest szansa na to, że nie, nie przesądzam, czy, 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 czy budowanie jednej listy jest możliwe, ale, ale moim zdaniem przynajmniej współpraca w zasadniczych kwestiach między wszystkimi środowiskami opozycyjnymi, może poza Konfederacją, czy na pewno poza Konfederacją, jest, jest realna.
A jak się zmienia nowa lewica po kongresie zjednoczeniowym?
No, najważniejsze, że ten, ten, ten poród, który trwał <laughs> bardzo długo, bo prawie dwa lata, zakończył się szczęśliwie, że mamy nową lewicę ukształtowaną, więc teraz czas przejść do działania. Program, który przyjęli, jest moim zdaniem interesujący. Bardzo ciekawi są młodzi ludzie, którzy są w nowej lewicy, szczególnie kobiety, dziewczyny, bardzo takie zdecydowane, energiczne, przekonane co do sensu działania. No i jeżeli z taką energią będą pracować, ja to i mówiłem na tym kongresie, że w tej chwili potrzebna jest praca, praca, jeszcze raz praca, że nie można wierzyć tylko w internet, że nie można wierzyć w aplikacje, nie można wierzyć w ten kontakt online, bo ludzie potrzebują kontaktu in person, tego osobistego. Jeżeli to będzie, jeżeli zwrócą się do młodego pokolenia, które jest niewątpliwie bardziej progresywne, bardziej lewicowe, no to będzie można odbić się od tych stałych mniej więcej siedmiu procent w sondażach i, i być może nawet przekroczyć dziesięć procent. To będzie długa droga, ale wierzę, że, że jakby ten bóle i, i porodowy i poród zakończył się, dziecko wygląda obiecująco, już krzyczy, więc powinno być dobrze.
Panie prezydencie, jeżeli chodzi o lewicę, to ma pomysł na to, żeby współrządzić, na to, żeby rządzić, na to, żeby <clears throat> odsunąć PiS od, od władzy, czy bez współpracy z Platformą Obywatelską, tak jak powiedział Włodzimierz Czarzasty, <clears throat> nie, nikt nie będzie w Polsce rządził. Don, Włodzimierz Czarzasty powiedział, że bez lewicy po przyszłych wyborach nie da się rządzić. To jest prawda?
No, jeżeli patrzymy na dzisiejsze sondaże, a pamiętajmy, że to wszystko jest zmienne, to oczywiście tak. No, po pierwsze, Lewica, gdyby poszła z, w tej chwili z tymi listami różnymi, no to nie wiem, czy będzie miała więcej głosów niż PiS i Konfederacja w Sejmie. Trzeba z tej brutalnej prawdy też zdać sobie sprawę. Jeżeli nastąpią jakieś elementy jednoczenia, wspólne listy, jeżeli ten system D'Hondta wtedy no, pomoże nieco, to być może cała ta lewica, cała ta centrolewicowa koalicja, czy konserwatywno-centrowo-lewicowa, czyli dość skomplikowana z natury, może mieć większość. I oczywiście bez tych siedmiu procent głosów lewicy trudno sobie wyobrazić możliwość stworzenia rządu, ale jak mówię, dzisiaj bym o tym nie dyskutował, bo to jest wszystko płynne. Zobaczymy, jak będzie wyglądało za, za, za pół roku, a, a jeszcze bardziej jak za dwa lata, kiedy, kiedy będą wybory, jeżeli to będzie normalny termin.
Panie prezydencie, kim się staje dla rządzących pan Robert Bąkiewicz i, no i narodowcy, którzy zakrzykiwali protestujących w trakcie niedzielnego marszu prounijnego, no dali gigantyczne środki, trzy miliony siedemset na samochody i siedzibę studia T V od rządzących.
No, wie pan, odpowiedź, odpowiedź jest prosta. No to jest finansowane przez rząd komando prawicowe na pozycjach już skrajnie prawicowych, takich niemalże quasi-faszystowskich, gdy chodzi o, o, o sposób wyrażania poglądów. No, jak widać, wygodne w niektórych sytuacjach, bo może być wykorzystane bez kłopotów, na przykład dla zakłócania demonstracji opozycyjnych czy demonstracji sił demokratycznych. No, tak, tak to wygląda. Ja innych form aktywności tej patriotycznej może nie znam, może trochę krzywdzę tych ludzi, ale to, co widziałem i to widzę po raz kolejny, to tak mówię, no to jest zorganizowana grupa, swoiste komando, wykorzystywane przez rządzących dla walki z, z, z opozycją.
No to, to ta grupa też organizuje jedenastego listopada zawsze Marsze Niepodległości.
No, które mają taki charakter, jaki mają.
Media podają, że mają... No tak, no ale media podają, że również środowisko Platformy Obywatelskiej chce organizować jedenastego marsz, listopada odrębny Marsz Niepodległości. To dobry pomysł?
Nie wiem, wie pan, no, każdy ma prawo organizować marsze. No, szczególnie Dzień Niepodległości jest taki, że trudno zabronić, żeby różne środowiska, które do, do tej daty się przyznają, czy utożsamiają z nią, nie miały prawa tego robić. Proszę pamiętać, że ojcami polskiej niepodległości w osiemnastym roku był zarówno lewicowiec Daszyński, jak i endek Dmowski, a pośrodku był Józef Piłsudski, postać najważniejsza. No ale był też i Korfanty, był Witos oczywiście, więc tych marszów teoretycznie moglibyśmy mieć pięć czy sześć, gdyby każdy z tych, każda z tych grup chciała odwołać się do swojego ojca, założyciela niepodległej Polski. Natomiast ważniejsze jest co innego, czy jedenastego listopada ma być świętem wspólnoty polskiej, czy ma być walką różnych środowisk. To znaczy, czy jedenastego listopada ma być dniem pokoju i, i zgody, czy ma być dniem boju i, i, i dzielenia społeczeństwa. No i tutaj bym się zastanawiał, czy, czy wprowadzać dodatkowe elementy, które by jeszcze raz, jeszcze bardziej nas miały, miały dzielić. No, nie wiem, czy, czy jest taki plan rzeczywiście, żeby jedenastego listopada opozycja coś robiła, ma do tego prawo, natomiast obawiałbym się, że wprowadzanie kolejnych elementów takich dzielących, to, to nie musi być najlepsza metoda.
Dwie ostatnie kwestie. <clears throat> Rządzący wycofają się ze sporu z Unią Europejską, czy te kwestie dotyczące chociażby Izby Dyscyplinarnej zostaną rozwiązane, tak jak mówił Jarosław Kaczyński, i ta, to ryzyko zabrania funduszy Polsce no, będzie jednak zbyt duże i PiS zrobi krok, a nawet kilka kroków wstecz.
Po pierwsze, PiS obiecał rozwiązanie problemu, czy rozwiązanie Izby Dyscyplinarnej jako jednego z takich gestów wobec Unii, tylko nic się nie stało. Myślę, że ostatnie orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego jeszcze bardziej komplikuje sprawę, tym bardziej, że to orzeczenie, które nie powstało na wniosek kogoś nieznanego, ale premiera rządu, więc każdy ma prawo w Unii Europejskiej sądzić, że to jest element no, strategii polskiego rządu. Więc myślę, że to, co trzeba dzisiaj zrobić, jeżeli PiS chce choć trochę poprawić relacje z Unią, no to zacząć aktywny dialog. Gdybym, słyszę, że minister spraw zagranicznych jest, jest chory i wyłączony przez najbliższe tygodnie, to nie jest dobra wiadomość akurat, ale tu trzeba jakiejś ofensywy dyplomatycznej samego premiera, odpowiednich ministrów, kontaktów w Brukseli, kontaktów ze stolicami. No trzeba tę pozycję wyjaśnić, jeżeli oni chcą właśnie powiedzieć, że nie, nie, my zostajemy w Unii, a to, co się wydarzyło, to trochę może przypadek, to trochę nieporozumienie, trochę nadinterpretacja. No, jakaś aktywność jest potrzebna. Ja, ja dzisiaj żadnej aktywności nie widzę i dlatego obawiam się, że reakcje Unii będą twarde, to znaczy zamrożenie środków to będzie taki właściwie minimalny efekt tej, tej antyeuropejskiej polityki prowadzonej przez rząd i przez PiS.
I, osta- I ostatnia kwestia, bo musimy już kończyć. Co rządzący powinni zrobić w sprawie kryzysu na polsko-białoruskiej granicy?
Najkrócej trzy rzeczy. Oczywiście bronić granicy i pilnować, żeby osoby niewłaściwe jej nie przekraczały. Po drugie, udzielić daleko idącej pomocy humanitarnej i tu trzeba wykorzystać istniejące organizacje, Czerwony Krzyż, organizacje pozarządowe, które takiej pomocy mogą udzielać. I trzecia rzecz, podjąć działania polityczne. Ja bym to zrobił poprzez zaproszenie obserwatorów z Frontexu, obserwatorów z Organizacji Bezpieczeństwa i Współpracy Europejskiej na granicę, żeby zobaczyli, co się dzieje, żeby po prostu zdjąć te oskarżenia, które są dzisiaj w całej prasie i dopuścić dziennikarzy w jakichś zorganizowanych grupach na granicę. To też jest ważne, żeby, żeby oni mogli napisać to, co widzą, bo my w tej chwili opieramy się tylko na komunikatach oficjalnych służb. Żeby rozładować również te nieporozumienie tą tykającą bombą, jaką jest jakby zamknięcie granicy i zmonopolizowanie jakichkolwiek informacji przez stronę rządową, która z natury rzeczy no, nie ma zaufania stu procent ludzi ani w Polsce, ani w Europie. Więc na tych trzech płaszczyznach szukałbym rozwiązania. Bronić granicy, udzielić pomocy humanitarnej i zrobić coś politycznie, czyli umiędzynarodowić bardziej tą, tą sprawę i dopuścić dziennikarzy, żeby pokazali, co dzieje się naprawdę.
Trzy wskazówki od Aleksandra Kwaśniewskiego. Dla zobaczymy, czy posłuchają.
Gdybym był prezydentem, to bym, to bym to proponował.
Były prezydent Aleksander Kwaśniewski państwa i moim gościem był dzisiaj. Bardzo dziękuję za rozmowę. Dobrego dnia.
Dziękuję bardzo. Dobrego dnia.
Dziękuję.